Witajcie, moi kochani, jak byłem małym dzieckiem, tak mniej więcej w podstawówce, to myślałem, że jestem beztalenciem, że nie mam żadnego talentu. Niby tam grałem trochę na przykład w piłkę, no ale nie byłem jakiś taki kozacki, nie? I już się tak poddałem się życiowo, uznałem, że będę nikim, aż w pewnym momencie na religii katecheta powiedział mi, że każdy ma jakiś talent, tylko trzeba go odkryć. No i ja tak sobie myślałem, myślałem, kurczę, że no w sumie trochę już odkrywam ten talent po paru latach i nadal nic nie ma, nie ma żadnego talentu. Ale potem go odkryłem. Otóż u mnie w domu jest tak, że jest stół, kosz na surowce wtórne, ten kosz jest po drugiej stronie, że trzeba by przejść naokoło. Jako iż ja jestem mega leniwy, no to po prostu rzucałem tą butelką i wyćwiczyłem tak sobie, że tą butelką trafiam zawsze. Nie ma, nigdy w życiu mi się nie zdarzyło nie trafić tą butelką, naprawdę. Także potem uznałem, że to jest taki mój talent. Może jest to najbardziej bezużyteczny talent, jaki istnieje, ale chociaż jest, okej? Tak jak niektórzy ludzie na przykład umieją bardzo szybko klaskać, to na przykład ja mogę właśnie rzucać butelką i z dalekich odległości też się da. Po prostu w każdej sytuacji trafię, nie? Żeby to udowodnić, teraz wam rzucę za pierwszym razem, bez żadnych cięć, bez patrzenia rzucę, także to będzie niesamowite. Dobra, teraz jest ta niemiła część, czyli muszę wyciągnąć to z kosza. Ogólnie to w tym... Możesz tutaj zajrzeć. Nie wiem, co tam robi ten Whiskas i ogólnie to śmierdzi z niego, jakby ktoś żygał, ale damy radę, nie? YouTube! <laughs> O, dobra, to <laughs> jest gorsze niż myślałem. Co to jest? Okej, jednak jest profesjonalnie, mamy koszulkę z Euro 2012, także będę musiał tak robić za każdym razem, bo ja tego nie dotknę, to jest po prostu tak obrzydliwe i śmierdzące. Wolę nie wiedzieć, czym to śmierdzi, ale... Co może się takiego znajdować w koszu? Właśnie wszystko. Dobra, musimy... To oczywiście był prosty rzut, bez patrzenia może, ale i tak łatwy, było blisko. Teraz to jakoś utrudnimy, po prostu zwiększymy odległość, a potem zrobimy już bardziej hardkorowe rzeczy. Dobra, teraz się trochę oddaliłem, teraz, znaczy no znacznie się oddaliłem, teraz będzie ciężej. I żeby udowodnić swoją teorię, że to jest mój talent, znaczy to nie jest teoria, to jest pewne. Bez żadnego cięcia za pierwszym razem. Proste, nie? Jakby mówiłem, że za pierwszym razem wejdzie. Ej, teraz w ogóle wpadłem na pewien pomysł. Macie w linku mojego Discorda i utworzę tam pokój, który będzie się nazywał Wasze Talenty. I tam będziecie mogli wstawiać swoje tak bezużyteczne talenty jak ten mój. I może zrobię o tym odcinek. Na pewno, właśnie po to to chcę zrobić. Pewnie nikt mnie nie przebije, trudno, no ale zobaczymy. Teraz znowu to wyciągnąć, to jest bardzo nieprzyjemne. Ech. Czuję się, jakby cząstka mego człowieczeństwa właśnie wyparowała. Euro 2012. Bardzo się cieszę, że istniało takie euro, bo mam koszulkę do wycierania tego paskudnego czegoś. To jest chyba najlepsza reklama Cisowianki, a nawet jej nie piję.
A to potężnie.
No i potężnie.
Jak tam chcesz... Dobra, więc teraz, żeby jeszcze bardziej utrudnić i wam pokazać, jaki mam talent, mój jedyny. Widzicie to? Widzicie ten dach? Właśnie wejdę na ten dach i z niego rzucę. Za pierwszym oczywiście, za pierwszym. Follow me, cameraman. To jest właśnie twoja moc, jesteś kameramanem. Zostaw moją dupę. Ogólnie to nie róbcie tego w domu, ja myślę, że umrę, no nie, bo to będzie najbardziej wyczynowy wyczyn na świecie. Zapraszam, zapraszam. To są nie moje włości. No nie, właśnie sobie świadomie, że tu nic nie będzie widać. Jest to światło? O, jest. Okej. No cóż, teraz musimy wejść na górę. O! Co jest? Tak powinno być?
No oczywiście, że tak. Słuchaj, w tej altance to ja się 11 lat temu bawiłem. Ona ma trochę lat, ani razu nie była remontowana.
Aha. To... O, osa jakaś tutaj jest. Zajebiście. Fajne okienko do wyjścia, nie? O nie, ona się sturla.
Złapią do zębów.
Dobra. Trochę brudny ten dach. A, moja dupa. Okej, to było... To jest bardzo niemiłe. O, książka jakaś. Zobaczmy, co to jest. Przy okazji jeszcze odkrywamy literaturę. Otóż koń. Tyle się dowiedziałem z tej literatury. Nie da się przeczytać, jest mokra. Dobra, schodź na dół, nagrasz mnie, tylko się nie wywal. Bo kamera... Kupiłem mikrofon za całą swoją pensję roczną, także schodź. Nie no, stary, zajebiście.
Jest.
Dobra, więc to jest już rzut wyczynowy, to nie będzie prosta sprawa, ale oczywiście trafię za pierwszym, mam talent. Jeśli umrę, to chcę, żeby mój kanał przejął D-Stream i robił na nim lifehacki. Dziękuję. Dobra, więc ogólnie, żeby zrobić to ujęcie, to Kuba musiał się wywalić parę razy na jakimś taborecie. Ale wiecie, bez poświęcenia nie ma sukcesu, nie? Także teraz wam pokażę, jak się rzuca za pierwszym razem z dachu. Bez żadnych cięć, to jest real life. Za pierwszym. Pierwsza próba, naprawdę. Nigdy w życiu bym nie okłamał fanów, naprawdę była pierwsza próba. Po prostu mam talent. Dobra, to... <laughs> Dobra, teraz muszę jakoś stąd zejść, nie? O, jaka mokra dupa, mokra dupa! O! Mech. Dobra, trudno. Raz się żyje. Jak to mówił Leonardo DiCaprio. Dobra, ale grałem w Assassina, także w ogóle to było perfekcyjne. Widzę typa z kosiarką i mam zajebisty pomysł. Berserker mode.
Za pierwszym razem. Dobra, to było za pierwszym, ale o! Widzę tego gościa od kosiarki, lepiej bez żadnych cięć, to jest real life. Za pierwszym, to jest pierwsza próba. Masz prawo w wchodzeniu na krzesło.
To jest.
Nie wiem jakim cudem, jak to jest pierwsza próba, ale okej.
Dajesz. Zjebałem ujęcie, bo najechałem na kosiarkę i to trochę bez sensu. Jeszcze raz. O nie, Berserker Mode, dobra. To zacznij od Berserker Mode może.
Już?
No.
Widzę jakiegoś gościa z kosiarką. <laughs> Jeszcze raz.